Od 14 lat jestem rodziną zastępczą. Obecnie pod moją opieką mam 7 dzieci. Kuba, Oskar, Ola, Dawid, Bartek, Zuzia i Jacuś. Zawsze bardzo ważne było dla mnie i nadal jest zapewnienie poczucia bezpieczeństwa dzieciom skrzywdzonym przez los. Praca z dziećmi jest ciężka, <laughs> ale wdzięczność, jaką okazują, jest bezcenna. Obserwując, jak dzieci rozwijają się poprzez zapewnienie im bezpieczeństwa, spokojnego i cichego, ciepłego domu, daje mi mnóstwo satysfakcji i radości.
Od 3 lat prowadzę pogotowie rodzinne. Pod moją opieką znajduje się trójka dzieci: Jasiu, Antoś i Oktawia. Moją motywacją do prowadzenia pogotowia rodzinnego była chęć niesienia pomocy dzieciom i zapewnienie im spokoju, jakiego nie doznały w swoim domu rodzinnym.
Nigdy nie żałowałam swojej decyzji. Jakby było można cofnąć czas, to zostałabym rodziną zastępczą jeszcze raz.
Uważam, że warto zostać rodziną zastępczą, ponieważ każde dziecko zasługuje na miłość.
Wszystkie osoby, które chcą podzielić się z dziećmi swoją miłością oraz stworzyć im ciepły i bezpieczny dom, zapraszam do współpracy z Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w Bytowie.